Taki wielki jest ten świat, tak nieznany, że aż strach. Ale ja nie boję się, pytam wciąż i więcej wiem. Biorę sprawę w swoje łapki, dzwonię szybko do sąsiadki. Pani Zuzia wszystko wie, a jak nie, to dowie się. Pytam co, dlaczego tak, jak to jest, że lata ptak, skąd się bierze dziura w serze, czy wiewiórka gra w operze? Hmm? Pani Zuzia zna odpowiedź, pająk Leon jej podpowie, a to wszystko wam opowiem ja, różowy słoń! Tu, tu! <laughs> Cześć, kochani! Powiem wam w sekrecie, że wyruszam w daleką podróż pociągiem, aż za ocean! Idę się spakować, bo pociągi są bardzo punktualne i na nikogo nie czekają.
No chyba, że na maszynistę.
<laughs> Albo na różowego słonia. <laughs>
A jak ten pociąg przejedzie przez ocean?
No po torach.
Ale jak? Pod wodą? Torami? Hmm.
Ojej, to chyba nie mogę pojechać pociągiem za ocean. Hmm, ale jestem już spakowany.
Zadzwońmy do pani Zuzi. Ona dużo podróżowała, więc na pewno będzie wiedzieć, czy pociągi jadą przez ocean.
Słucham.
Dzień dobry, pani Zuziu. Wybieram się w podróż.
Dzień dobry, słoniku. Cudownie. Ja też pojechałabym na wakacje. Koniecznie przywieź mi jakąś małą pamiąteczkę.
<laughs> Dobrze, pani Zuziu, ja już się spakowałem.
A wziąłeś paszport?
O, paszport? Zapomniałem, zaraz go spakuję.
A dokąd ty się w ogóle wybierasz?
Za ocean, ale planowałem jechać pociągiem i nie wiem, czy to jest możliwe.
Hmm. Przez ocean pociągiem jeszcze nie da się przejechać. Yy, niestety nie udało się dotąd wybudować ani tak długiego tunelu kolejowego, ani tak długiego mostu z torami kolejowymi.
Rozumiem. To pociągi mogą jeździć tylko po torach?
Dokładnie tak. Tory to taka specjalna droga dla pociągów.
O, a czy pociąg ma hamulce i kierownicę? I czy na torach są światła? A przejścia dla pieszych? A jak się parkuje pociąg?
Chyba planujesz zostać maszynistą.
<laughs> Mam taki pomysł.
To wpadnij do mnie, opowiem ci wszystko, co wiem o pociągach.
Już jadę! Tu, tu! Paszport. <laughs>
Proszę.
Dzień dobry, panie Zuziu!
Dzień dobry, słoniku, ale masz wielką walizkę.
Mam dużo ubrań, bo nie wiem, jaka jest pogoda za oceanem.
A za który konkretnie ocean się wybierasz?
A jakie są?
Ha, chodź, pokażę ci na globusie.
Na czym?
Na globusie. Globus to taki zmniejszony model Ziemi. Mamy Ocean Spokojny, czyli Pacyfik.
Spokojny,
Atlantycki,
Atlantycki, Arktyczny,
Arktyczny, Południowy
Południowy.
oraz Indyjski.
To chyba za indyjski, bo tam jest ciepło.
To prawda.
Ciepło? Lubię ciepło. Gdzie jest ciepło?
Za oceanem, Leonie!
No nie, to stanowczo za daleko.
A na pewno nie da się przejechać pociągiem przez ocean?
Niestety nie, ale można już przejechać pociągiem przez morze.
Wow!
Pociągi powstały prawie dwieście lat temu i na zawsze zmieniły świat. Niemal wszystkie pociągi mają lokomotywę. Znajduje się w nim kabina maszynisty, z której kieruje on pociągiem. Pierwsze lokomotywy były parowe. Spalano w nich węgiel, by zagotować wodę na parę, która poruszała koła. Większość współczesnych lokomotyw ma silniki elektryczne albo silniki spalinowe.
Pociągi poruszają się po stalowych torach. Ich koła również wykonane są ze stali. Dlatego właśnie mogą przewozić ciężkie towary z dużą prędkością. Współcześnie pociągiem można dojechać naprawdę prawie wszędzie. Nawet na niektóre wyspy, choć pociąg musi przepłynąć wtedy przez morze. Jak to jest możliwe? Otóż wagony kolejowe wjeżdżają na prom i na nim płyną na drugi brzeg.
To zróbmy taki most, żeby mógł przejechać przez ocean.
Nie wiem, czy uda nam się zrobić aż tak długi most, ale możemy zacząć od małego mostu dla twojej kolejki.
Hurra! Zbudujemy most! Od czego zaczynamy?
Od filarów. Zrobimy je z rolek po papierze toaletowym. Musimy je tylko ze sobą skleić. Teraz musimy pomalować nasz filar.
Hmm, już się robi, pani Zuziu.
Od którego zaczynamy?
Hmm, od zielonego.
Teraz odkładamy nasze filary, żeby wyschły.
Co robimy dalej?
Teraz wycinamy nasz most z kartonu.
Ale bardzo uważaj, są ostre, można się łatwo skaleczyć.
Będę uważał, Leonie. Dzięki. Hej, mamy most! <laughs>
Teraz musimy tylko do niego przymocować nasze filary. Zrobimy to za pomocą kleju. I co? Stawiamy nasz most?
Tak, stawiamy! Wow!
Piękny, prawda? Brakuje nam jeszcze dwóch metalowych filarów górnych. Zrobimy je z folii aluminiowej. Trzeba je zwinąć i złączyć.
Jest!
Teraz montujemy nasz filar górny na moście za pomocą taśmy klejącej. Teraz doczepimy jeszcze liny, które zrobimy ze sznurka,
Żeby nasz most lepiej się trzymał.
żeby nie bał się żadnego wiatru. I przyklejamy nasze liny od spodu
Pani Zuziu!
Potrzebujesz pomocy?
Tak! O!
To trudna praca.
Gotowy!
Wybudowaliśmy naprawdę piękny most kolejowy.
Tu, tu!
Do pociągu wsiądziemy, na wycieczkę pojedziemy. Jedzie pociąg daleko, już za lasem, za rzeką, nad jezioro, nad morze. Wszędzie pociąg zawieźć może. Pociąg pędzi po torach, kręcą się stalowe koła.
<laughs> To prawda! Pociąg jedzie po torach, ale nasz most kolejowy nie ma torów.
Ojej, rzeczywiście, co to za most kolejowy bez torów?
Hmm. O, pobiegnę i przyniosę swoje.
Świetny pomysł.
<laughs> Już jestem! <laughs> To będzie pociąg towarowy.
A co będzie przewoził twój pociąg?
Dużo drewna, bo drewno jest bardzo potrzebne, prawda, pani Zuziu?
O tak, z drewna robi się mnóstwo rzeczy. Na przykład twoje tory są zrobione z drewna.
Hmm, a nasz most?
W sumie też zrobiony jest z drewna, dlatego że papier i karton robi się właśnie z drewna.
A z czego robi się drewno?
Drewno robi się z drzew.
Tych z liśćmi, gdzie mieszkają ptaki i wiewiórki?
Tak, dlatego musimy dbać o to, żeby sadzić więcej drzew niż ich wycinamy. Właśnie dlatego, żeby te wiewiórki i ptaki miały gdzie mieszkać.
To bardzo ciekawe. Pani Zuziu, może w następnym odcinku opowie pani nam o drzewach.
Ogromną przyjemnością.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Pytam co, dlaczego tak? Jak to jest, że lata ptak? Skąd się bierze dziura w serze? Czy wiewiórka gra w operze? <laughs> Dzisiaj już się żegnam z wami, kończę z tymi pytaniami, bo już jestem bardzo głodny. Idę zjeść różowy chłodnik! Am, am, am.